Takim jednym z tematów jest na przykład kwestia pandemii, koronawirusa. Mamy się na tym skupić, tak? Tłumaczone są nam niektóre rzeczy. A, bo to koronawirus, tak? Teraz się wszyscy bójcie, bo umrzecie, jak nie będziecie nosić szmaty na twarzy. Natomiast się dzieją dużo poważniejsze rzeczy poza naszą percepcją.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Witamy serdecznie, dzień dobry, słuchamy.
Cześć kamraci, Krzysztof z Warszawy.
Czołem, Krzysztof.
Zadzwoniłem, ponieważ poruszyliście niezwykle ważny temat na samym początku programu. Znowu mało osób na ten temat mówi. Ja się odnoszę w tym momencie do wypowiedzi Kościńskiego. On tych wspaniałych wypowiedzi to udziela w tak zwanym polskim domu w Davos. Nie wiem, czy wiecie, że jest ten Światowy Kongres Ekonomiczny w Davos się właśnie
W Davos, tak. Mhm.
odbywa i tak on właśnie wskazuje, jaki on jest postępowy jako polski minister finansów, jak on to idzie zgodnie z tymi głównymi planami banksterskiego świata. Dlaczego to jest takie istotne i dlaczego utrzymanie gotówki jest istotne? Jak słusznie zauważyliście, wszystkie rządy, media starają się nam wytłumaczyć, że to, co się dzieje z naszym życiem, do jakich zmian zachodzi, to jest wynik pandemii, tak? Sami wiemy, dawaliście już temu wielokrotnie znak, że ta pandemia nie spowodowała kryzysu. Ona wystąpiła dlatego, właściwie jest pretekstem do wprowadzenia pewnych zmian w życiu ludzi na całym świecie, ponieważ ten kryzys nabrzmiewał od wielu, wielu lat.
Z zapisami seniorów.
Mniej więcej od 2008 roku, kiedy mieliśmy tak zwany pierwszy wielki kryzys finansowy, gdzie zostało podważony ten banksterski ogólnoświatowy system emisji pieniądza. I to, co się teraz z nami będzie działo i to, co się dzieje i dlaczego gotówka jest wrogiem i dlaczego o tą gotówkę powinniśmy walczyć. Otóż, jak słusznie zauważyliście, pozamykano gospodarki i dają, w cudzysłowie dają, tak? Są emitowane poprzez dodatkową emisję pieniądza, emitowane są programy pomocowe. Jak wiemy, te pieniądze nie biorą się z powietrza. I tak naprawdę to jest dług. Dług, który będą musiały spłacić społeczeństwa wszystkich państw, także my, Polacy. Obecnie jesteśmy zadłużeni już nie tylko my, ale nasze dzieci i być może nasi wnukowie.
O nie, zadłużeni jesteśmy w tej chwili na około, ocenia się, że od 4 nawet do 10 pokoleń.
To jest...
Dokładnie tak. W związku z tym pomysł jest generalnie taki, że jeżeli pozbawi się nas gotówki i będziemy uzależnieni właśnie od banksterów, od instytucji finansowych, będziemy trzymać nasze pieniądze w bankach, to będziemy całkowicie zależni, bo będzie nas w bardzo łatwy sposób odłączyć od systemu i od obrotu gospodarczego. Po prostu przestaniemy mieć dostęp do internetu albo do własnego konta, bo będziemy nieprawomyślni albo niezaszczepieni, albo coś innego się stanie. A dwa, to co się teraz będzie działo, dojdzie do tak zwanej, znaczy do zjawiska zwanego inflacją lub hiperinflacją. To znaczy, że
Do resetu, do planowanego resetu. Mhm.
tak, to generalnie dąży do wyresetowania czegoś, raz, że gotówki, czyli substytutu własności, bo jeżeli mamy coś w ręce, nie wiem, kawałek złota, nawet ten papierek, to on stanowi naszą własność. Natomiast jeżeli wpłacamy to do banku i mamy to na koncie, to tylko wydaje się, że stanowi naszą własność. My to oddajemy we władanie właśnie tej instytucji, która pod zastaw naszej wpłaty emituje kolejny dług, dziesięciokrotnie większy od naszej wpłaty. I stąd jest ten wściek tych instytucji finansowych i dlatego chcą zabrać ludziom gotówkę, ponieważ to jest jeden z podstawowych desygnatów wolności. Bo własność oznacza wolność, tak? Jeżeli coś masz i możesz tym władać, to znaczy, że jesteś wolnym człowiekiem. I teraz tak, w momencie, kiedy my wpłacamy pieniądze do banku, to zauważcie, że stopy procentowe, które są nam wypłacane, są na znikomym poziomie, na poziomie nawet stóp ujemnych. To znaczy my tym banksterom musimy płacić za to, że im powierzamy nasze własne pieniądze.
Mhm.
To jest raz, a inflacja realna jest na poziomie 5-10%, przypuszczam, w Polsce. Czyli jeżeli trzymasz pieniądze w banku, tracisz 5% swojej własności, a jeszcze nie mamy do czynienia ze zjawiskiem hiperinflacji, które zostanie odpalone później. Ale no i nie wiem, bardzo chętnie Marcin, ja bym się teraz do ciebie odwołał, bo wiem, że ty kwestiami ekonomicznymi, kwestią wolności zajmujesz się od wielu, wielu lat, podobnie jak i ja. Znasz na pewno coś, co się nazywa efektem Cantillona, tak zwanym efektem pierwszej rundy.
Mhm.
Rozumiesz ten proces. Tak więc włączmy się tak w obronę gotówki, bo wróg jest naprawdę bardzo, bardzo silny. Oferuje nam różnego typu Obietnice, że zobacz, jak jest wygodnie, zobacz, płacisz kartą, nie musisz reszty wydawać, nie musisz niczego odliczać, jesteś bezpieczny, bo jak ukradnie ci ktoś kartę, to nie zna PIN-u. My ci tego pilnujemy, zobacz, jak jest wygodnie. I ludzie idą za tą wygodą i rezygnują z tej gotówki, oddając tak naprawdę swoją wolność w ręce innych.
To znaczy, Krzysztof, ja, Krzysztof, zawsze staram się zaznaczyć i rozdzielić dwie rzeczy. Postęp technologiczny i możliwości i nadużywanie tego postępu. Sama funkcja płacenia kartą, używania jej, nie noszenia gotówki, szybkości realizacji zleceń w ten sposób jest ogromną wygodą i to jest fajne.
Tak jest.
Natomiast czym innym jest nadużywanie i wprowadzanie kontroli i przejmowanie tych wartości przez no, zorganizowane bandy przestępcze, tak by to trzeba było nazwać.
No, międzynarodowe bandy banksterskie, tak sobie to nazwijmy. Tych starszych i mądrzejszych, którzy wykorzystują starą zasadę, bo w życiu zawsze jest najważniejsze od tysięcy lat, ja to powtarzam jak mantrę, zasada jest tylko jedna, kto na kogo będzie pracował. I o to idą wojny, o to idą zmiany rządów w poszczególnych państwach, o to idą kwestie związane z zarządzaniem cybernetycznym społeczeństwami. Chodzi o to, że ktoś ma na kogoś innego pracować, oddawać coś, co jest więcej warte, po to, żeby ktoś zgarnął główną dywidendę z tej pracy. Za to, że tą pracę, nie wiem, zorganizował, wtedy to jest uczciwe, albo jak w tym systemie banksterskim to jest nieuczciwy sposób, no to bazuje moim zdaniem na oszustwie. I Marcin, słusznie zauważyłeś to, że tak, że to jest postęp technologiczny, że to jest wygoda. Tylko ja powiem tak, Marcin, spróbuj założyć bank i powiedzieć, słuchajcie, ja mam taki super system do rozliczeń, tak? Ja to dla was zrobię, wpłacajcie do mnie. Otóż system ogólnoświatowy banksterski ci na to nie pozwoli, tak? Bo tam są ich zasady.
Mhm. Okej, Krzysztofie, myślę, że to dobrze wybrzmiało.
No i bardzo wam dziękuję, że podejmujecie tego typu te tematy, mówicie o tym. Ja chciałbym, no spodziewałbym się, że w związku z tym, że jesteście popularnym programem, że te trudniejsze tematy do wytłumaczenia też będziecie ludziom tłumaczyć.
Do tego też trzeba ekspertów, Krzysztofie, przyznam się. No i do tego też trzeba pewnych warunków brzegowych, które trzeba spełnić. A może to jesteśmy zbyt skromni, ale wydaje nam się, że pewnych tych warunków brzegowych nie spełniamy jeszcze. Wymaga to od nas jeszcze sporo pracy, ale pracujemy nad tym. Krzysztofie, dziękujemy za twój głos w tej sprawie.
Ja również wam bardzo dziękuję za waszą pracę, za te programy i że właśnie się takie tematy u was też pojawiają.
Mam prośbę.
Jeszcze powiem dwa zdania na koniec.
Generalnie Krzysztof, dzwoń, Krzysztof, dzwoń, oczywiście dziel się z nami tymi informacjami, ale też zachęcam cię do tego, żebyś przygotował sobie króciutki skrypt, tak żebyśmy się zmieścili w troszeczkę krótkim czasie.
Wiem, że
Może jeden temat po kawałku, ale konkretnie będzie nam łatwiej o tym rozmawiać.
ja, jak zauważyłeś, staram się zawsze poruszyć jeden temat, tak?
Okej.
Skończę to dwoma zdaniami. Wojtek dzisiaj powiedział bardzo ważną rzecz. Dał wam przykład toreadora i byka, tak?
Tak.
My jesteśmy takim właśnie bykiem, gdzie się nam pokazuje czerwoną szmatkę, za którą my latamy. I nagle dostajemy w plecy dzidą. Nie wiemy w ogóle od kogo, o co chodzi, tak? I padamy i umieramy, ponieważ jesteśmy głupi, że dajemy się nabierać na tą czerwoną szmatkę. I są nam wrzucane tego tematy i w przestrzeń publiczną. Takim jednym z tematów jest na przykład kwestia pandemii, koronawirusa. Mamy się na tym skupić, tak? Tłumaczone są nam niektóre rzeczy. A, bo to koronawirus, tak? Teraz się wszyscy bójcie, bo umrzecie, jak nie będziecie nosić szmaty na twarzy. Natomiast się dzieją dużo poważniejsze rzeczy poza naszą percepcją. Tak więc zastanawiajmy się, co jest tą czerwoną szmatą, za którą mamy biegać i o co tak naprawdę chodzi w tej całej grze, która się rozgrywa na całym świecie i też i w Polsce. Tak, żeby jak najmniej na tym stracić.
Pozdrawiamy, Krzysztof, serdecznie. Miłego dnia, dziękujemy. Trzymaj się, hej.
Miłego dnia.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.